Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosu. Dziękuję bardzo. Proszę o tabelę wyników.
To jest podsumowanie najważniejszych wydarzeń sierpnia w powiecie sępoleńskim. Justyna Sitarska, witam w telewizji regionalnej Krajna T V. Program zaczniemy od nowych połączeń autobusowych na terenie powiatu sępoleńskiego, ale oprócz tego będziemy jeszcze mówić
Znajdujemy się na początku przebudowywanego już w tej chwili odcinka drogi w kierunku Wąwelna.
o rozpoczęciu prac remontowych na kolejnych drogach zniszczonych przez nawałnicę,
Warto za rok przyjechać do nas jeszcze raz i obronić zdobyty tytuł.
o turnieju siatkówki plażowej i rajdzie Krajna Bike. Powiemy także, czy potwierdziły się dobre informacje sprzed miesiąca o efektach rekrutacji do szkół powiatowych.
Tak, dane możemy potwierdzić, a wręcz możemy trochę nawet i podnieść tą statystykę.
A nasz program zaczynamy od transportu publicznego i od nowych połączeń autobusowych na terenie powiatu sępoleńskiego. Od pierwszego września na mocy porozumienia z chojnickim P K S M autobusy będą pokonywać połowę więcej kilometrów rocznie niż to było do tej pory. W sumie na mapie drogowej powiatu sępoleńskiego pojawi się kilkanaście nowych połączeń, co będzie kosztowało samorządy powiatu sępoleńskiego sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Głównym kryterium uruchamiania nowych połączeń był dojazd uczniów do szkół.
Nie ma sensu, żeby te wszystkie kursy, jeśli już tak pójdziemy daleko, jeździły przez wakacje, bo to się mija z celem, ale być może, być może podejmiemy taką decyzję, że w wakacje będą jakieś kursy jednak jeździć, że w piątki jakieś kursy będą, żeby dziecko wróciło z Bydgoszczy, a w niedzielę będzie jakiś kurs, żeby dziecko wyjechało do Bydgoszczy. Tak sobie już mówię. Więc myślę, że przed tym problemem staniemy pod koniec roku lub na początku przyszłego roku. Zobaczymy, ile to będzie kosztować.
ponieważ te szacunki są oparte o istniejące kursy i istniejące wyniki jakieś tam finansowe. To, co mamy tutaj, cena biletów, być może zwiększona liczba dzieci, czy w ogóle, może w ogóle większe zainteresowanie będzie, może spowodować to, że nie będzie to sto siedemdziesiąt tysięcy rocznie za sto dziewięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt tysięcy złotych za sto dziewięćdziesiąt sześć dni. I myślę, że na początku roku przymierzymy się do tego problemu.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosu. Dziękuję bardzo. Proszę o tabelę wyników. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie w obecności szesnastu radnych podjęła wyżej przedstawioną uchwałę.
W tym roku nie było siatkarskiego Grand Prix o Puchar Starosty na plażach miast powiatu sępoleńskiego. W tym roku jeden główny turniej siatkówki plażowej zorganizowano w Sępólnie za sprawą trwających tam Dni Miasta. Oprócz tego w związku ze zbliżającymi się obchodami stulecia powiatu zorganizowany rajd rowerowy Krajna Bike łączący powiaty sępoleński i złotowski.
Dzisiejszy turniej odbywał się w trochę innej formule. W poprzednich latach było to Grand Prix, na które składały się cztery turnieje w miejscowościach, które tworzą powiat. W tym roku odbył się jeden turniej w Sępólnie Krajeńskim, turniej, który przed chwilą się zakończył i o którego wynikach za chwilę Was wszystkich poinformuję. Turniej rozpoczął, jest jednym z imprez, który rozpoczyna cykl z obchodów stulecia powiatu sępoleńskiego, które kulminacyjnym punktem będzie uroczysta sesja Rady Powiatu, która odbędzie się dwudziestego czwartego stycznia. Już na nią serdecznie zapraszamy. No i miejsce pierwsze. Gratulujemy i zapraszamy na podium Michała Głowackiego i pana Mikołaja Głowackiego. Puchary i medale za miejsce pierwsze wręczają pan starosta sępoleński Jarosław Tadych, pan burmistrz Sępólna Krajeńskiego Waldemar Stupałkowski. Dla zwycięskiej pary mamy przygotowaną jeszcze jedną niespodziankę. Są to pamiątkowe koszulki, e, które będą, mamy nadzieję, przypominały o tym, że warto za rok przyjechać do nas jeszcze raz i obronić zdobyty tytuł.
Bardzo serdecznie wszystkich witamy, dziękujemy za to, że jest taka liczna grupa. Początki były trudne, były tam pięć, sześć, siedem osób, no ale mamy efekt pozytywny. Mam nadzieję, że w takim komplecie dojedziemy do Dorotowa i z powrotem, a jeżeli już wymieniłem Dorotowo, to bardzo proszę o, o pozostanie tam, tam ma być mały taki piknik i też losowanie poważnych nagród.
Jedynka z przodu. Proszę bardzo. Proszę bardzo, tutaj do, do kamer. Proszę bardzo. Wszystkiego dobrego.
W gminie Sośno ruszyły wreszcie prace związane z budową dróg zniszczonych przez nawałnicę z dwa tysiące siedemnastego roku. Chodzi o odcinek z Sośna w kierunku Toninka i Mroczy, ale także o kilometr drogi w Wałdówku w gminie Sępólno i także z gminy Sośno w kierunku Wierzchucina Królewskiego. Na wszystkie te trzy zadania starostwo otrzymało pieniądze z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, ale także od gmin Sępólno i Sośno oraz z Lasów Państwowych.
Znajdujemy się na początku przebudowywanego już w tej chwili odcinka drogi w kierunku Wąwelna. Mamy tutaj dwa pododcinki robocze o długości circa po półtora kilometra każdy. Pierwszy właśnie, tak jak powiedziałem, tutaj się zaczyna, natomiast drugi za miejscowością Toninek i łączna długość tych dwóch pododcinków w tym zadaniu to jest trzy przecinek zero osiemdziesiąt osiem kilometra. Niemniej jednak, tak jak pan powiedział, druga tura tych zmagań ponawałnicowych, dwa tysiące siedemnasty rok nawałnica, ubiegły rok niemalże dwadzieścia pięć kilometrów dróg przebudowanych i w tym samym trybie, czyli w trybie przebudowy, jedziemy z zestawem trzech zadań. Pierwsze omówione przed chwilą przeze mnie, drugie w poniedziałek, tenże poniedziałek nadchodzący, o godzinie ósmej rano w gabinecie pana starosty sępoleńskiego podpisanie umowy z wykonawcą zadania na drodze Wałdowo-Olszewka. To jest drugi etap, przypomnę, w ubiegłym roku pierwszy etap zrealizowany na długości jednego kilometra, w tymże roku kolejny etap również o długości jednego kilometra. Wykonawcą firma Redon Nakielska, już pracująca z nami od wielu lat na różnych zadaniach, między innymi na zadaniach ubiegłorocznych. A trzecie zadanie, które Swój początek będzie miało tuż nieopodal, za rondem, przed, na które ja w tej chwili patrzę, w kierunku miejscowości Wierzchucin Królewski do granicy powiatu dwa przecinek dwieście trzy kilometra, również do przebudowy. Procedura przetargowa w toku. Procedura przetargowa w toku, termin składania ofert upływa piątego września. Także czekamy na oferentów, czekamy na wykonawców, którzy złożą swoje oferty i będziemy rozstrzygać. Także wykonanie tych zadań musi być zakończone w tymże roku.
I na sam koniec po raz kolejny kilka słów o szkołach powiatowych, a dokładnie mówiąc o rekrutacji dwóch roczników w klasach pierwszych. Przed miesiącem mówiliśmy o bardzo dobrych prognozach, według których do szkół prowadzonych przez powiat sępoleński zgłosiło się prawie pięciuset nowych uczniów. Teraz te dane się potwierdziły.
Tak, dane możemy potwierdzić, a wręcz możemy trochę nawet i podnieść tą statystykę. Pierwsza taka ciekawsza, ciekawa informacja to fakt, iż w ogóle do naszych szkół w tym roku przyszło ponad pięć procent absolwentów więcej niż, niż w poprzednich latach. Oczywiście tutaj nie uwzględniam przy tych pięciu procentach tego podwójnego rocznika, bo to wiadomo, że to jest od razu około dwieście trzydzieści uczniów więcej. To może ja skorzystam z tego.
Dobra, no, no teraz już wystarczy. Dobra, dobra, spoko. No i teraz mam tylko, żeby nie szeleścić za dużo.
Tak, no tutaj z tej statystyki wynika, iż w klasach pierwszych, tych po gimnazjum i tych po, po, po ósmej klasie, będziemy mieć tyle samo dzieci, co w klasie drugiej i trzeciej. Czyli po około dokładnie dwieście, dwieście pięćdziesięciu dwóch uczniów po ósmej klasie, dwieście trzydzieści osiem po gimnazjum. To będą dwie pierwsze klasy, no i druga klasa dwieście trzydzieści dwa i trzecia dwieście dwadzieścia dwa. Tu nie uwzględniamy naszej szkoły tu w Sępólnie na ulicy Hallera. To są tylko te szkoły średnie pozostałe. Także no, jesteśmy zadowoleni. Oczywiście jak zwykle od-, odrębnym problemem dla nas, dla skarbnika, który nie może spać, to jest pytanie, czy na tych dodatkowe dzieci, o, dzieci, młodzież, dostaniemy subwencję oświatową, bo przecież na jednego ucznia to jest około sześć tysięcy złotych rocznie, więc jeśli zwiększy się na przykład o sto pięćdziesiąt liczba dzieci, to powinniśmy dostać odpowiednią kwotę pieniędzy. Oczywiście będziemy wnioski składać, ale czy te pieniądze wpłyną do budżetu, to się okaże. To jest niebagatela, bo to jest rocznie około osiemset tysięcy złotych dla budżetu powiatu.
A panie starosto, lokalowo rozumiem, że absolutnie nie ma żadnego problemu.
Nie, nie. No gdzieś tam w mediach rzeczywiście padały takie informacje, szczególnie z dużych miast, problemy. My takich problemów nie mamy.
Wręcz odwrotnie, no, gdyby trzeba było jeszcze przyjąć uczniów, to serdecznie zapraszamy do naszych szkół i tu w Sępólnie, i w Więcborku.
I tym razem to wszystko, co przygotowaliśmy w podsumowaniu najważniejszych wydarzeń sierpnia w powiecie sępoleńskim. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych programach na antenie telewizji regionalnej Krajna T V.